Chciałem dzisiaj zaprezentować szafkę na monety. Historyczne szafki na monety mają bardzo niskie szuflady, w których mieści się sama moneta. Tu mamy szuflady trochę wyższe, w których mieści się moneta w kapslu, moneta w slabie, jakieś bardziej nietypowe, współczesne monety, monety z wysokim reliefem, czy właśnie jakieś inne artefakty. Zamiast podziałów kwadratowych czy okrągłych mamy tu prostokąty, w których można umieścić nieraz całą kolekcję monet, jakoś tematycznie je dobrać. Szufladę można traktować jako paletę, można ją wyjąć, nie ma ograniczników. Dosyć łatwo się wsuwa, wysuwa. Może daje się to wyczuć również na tym filmie, jak lekko chodzą. Tu wykorzystano bardzo podłużne podziały, żeby umieścić całą kolekcję, czy też monety o nietypowych kształtach, które też współcześnie są bite. Pasują tutaj, można znaleźć dla nich miejsce. Monety dobrane parami, można umieścić na przykład awers i rewers. Można na różne sposoby zaaranżować je w tych prostokątnych podziałach. Na wierzchu mamy gablotę. W gablocie można umieścić swoje ulubione monety, te, które chcemy pokazać, chcemy je zaprezentować, chcemy mieć do nich dostęp. Gablota inaczej niż szuflady otwiera się do góry. No i wtedy możemy monety zobaczyć jeszcze lepiej. Na koniec obejrzyjmy jeszcze całą szafkę od góry, od frontu. Bardzo ładny odcień drewna z jednego boku. No i jeszcze spójrzmy na nią, na jej tył. Prezentuje się dosyć elegancko.